Siema, siema, Bartłomiej Sikorski, właściciel Sportowych Przedmieść. Właśnie lecę na Łódź, na naszą czwartą lokalizację. Dzisiaj również też będziemy robili podsumowanie miesiąca czerwca, także nie mogę się doczekać, będzie zebranie z wspólnikiem, z menadżerem, z moją siostrą, która zajmuje się też finansami u nas w studiach, więc będzie grubo, będzie fajnie. Nie mogę się doczekać, bo tutaj też wtedy analizujemy dużo wskaźników i pokazuje nam to, na którym levelu właśnie jesteśmy tego studia. A jak wiemy, a jak ja wiem tak naprawdę, moim zadaniem nie jest być jak najdłużej w tym studio, tylko jest je jak najszybciej ogarnąć, żeby ono żyło, żeby ono tętniło i żeby wszyscy tam umieli żyć i wiedzieli, co do nich należy robić, żeby się każdy świetnie bawił. Więc fajny dzionek. A ja dzisiaj opowiem o jednej rzeczy, która bujnęła mnie także szok. I to nie będzie rzecz, którą należy robić, tylko to będzie jedna rzecz, którą należy usunąć, jeśli to robisz. Możesz się przestraszyć, możesz nie być do tego przychylny, bo większość to robi. Możesz się zdziwić, możesz mi nie wierzyć. A ja to akceptuję i mi się to podoba. Spoko. Właśnie tak ma być. Masz wszystko podważać, co w swoim życiu tak naprawdę spotkasz, nawet to, co ja mówię. W każdym razie powiem Ci, jak było u mnie. Bo to jest akurat do zweryfikowania i tak jest. Więc dlaczego miałbym o tym nie powiedzieć, jeżeli to mnie wprowadziło takie ogromne zmiany w kontekście tego, że nagle pojawiły się zamiast tak po kolei powiedzmy placówki jednej, to nagle dwie. Teraz są zapytanie o jeszcze kolejne dwie. I to nie mówię o studiach moich klientów z mentoringu, którym pomagam, ogarniam albo otwieram, tylko mówię o stricte własnych klubach, więc po prostu rozwój tutaj w kontekście CEO, w kontekście decyzyjności i w kontekście tego, że nie jestem już operacyjny, stał się ogromny. Ogromny. I teraz przejść do puenty, czy nie? Najwięcej dało mi skupienie. I pewnie macie w głowie te deep worki, które robię rano, wstawanie o 5, spacer, zimny prysznic i tak dalej, optymalizowanie się, unikanie elektroniki rano, wieczorem. Nie, to już robiłem dawno jako trener. Nawet jako trener, gdy to właśnie robiłem, To rekomenduję i wciąż się znajdzie na ten temat wiele moich nagrań, które ja to rekomenduję klientom w naszym studiach, czy to wszędzie, więc to byłem zawsze ja, to dużo dawało, pewnie też dzięki temu mnie między innymi tu jestem i będę szedł jeszcze gdzieś indziej na swojej takiej linii życia. Natomiast nie o tym, bo zauważyłem, że jedną taką masakrycznie dużą rzecz na pstryknięcie palca dało mi coś na właśnie na tu i teraz. I to coś to właśnie to było skupienie i nie w kontekście robienia kolejnych rzeczy, tylko skupienie w postaci, że przestałem coś robić. Przestałem coś robić. I teraz właśnie to będzie dziwne, bo część z Was może stwierdzić, że nie uwierzyć w to, bo to każdy teraz każe robić. Przecież to jest zajebista dźwignia. Przecież to jest wolność. Bo tak teraz wszyscy guru mówią od trenerów. Wyszedłem z trenerki online. Wyjebałem to. Totalnie. Rozwiązałem zespół, kto tam miał jakichś ludzi, to powiedziałem, słuchaj, jak tam masz kogoś ode mnie, ja już tu na przykład nie pośredniczę, nie prowadzę, proszę, weź sobie. Dzięki temu też już mi odszedł obowiązek pilnowania ludzi, bo miałem zespół i tak dalej, więc wyszedłem z tego totalnie. To zabierało mi ogrom skupienia. Nie powiem, były miesiące, że dochodziłem do 30 tysięcy zysku i stricte też próbowałem w tym się rozwijać też. Wydałem, mi się wydaje, około 100 tysięcy w ogóle na to, żeby z tym ruszyć, żeby przejść różne mentoringi, żeby przejść z różnymi agencjami. Dużo rzeczy się dowiedziałem, które teraz, nie wiem, może wykorzystuję, może nie. No bo stworzyłem swoje systemy, ale od każdego 1% tak naprawdę i powstajesz ty, więc pewnie coś, nie traktuję tego, że powiedzmy, że skoro chciałem się skalować i właśnie rozwijać tu online'owo, to a się nie wyskalowałem i nie robię teraz tego, to straciłem. Nie, ja tego tak nie postrzegam. Ale mówię o tym właśnie, że trenerka online zabijała moje studia, rozwój i moje skupienie. I teraz tak samo widzę jest u trenerów, bo w momencie, w którym rekrutowałem zespół trenerów online do mnie, to też często z nimi rozmawiając, wiesz co, ja Bartek mogę klepać dla Ciebie dietę albo plany w weekend, bo ja personalne trzaskam. I ja zawsze swoich klientów robiłem w weekend i Twoich też mogę w weekend. I tak dalej. Więc fajnie, gdzieś tam próbujecie się dobrze organizować, swój czas pracy, że w tygodniu personale, weekend online, a może rano, a może wieczorem, a może w wolnej chwili, ale tak czy tak to jest zabieranie skupienia A wystarczy, że tak naprawdę naciśniemy na jedną z dźwigni mocniej, choć ja nie widzę takiej wolności w trenerce online, paradoksalnie, mimo że trenerka online daje nam możliwość pracy z każdego miejsca na ziemi, to ja i tak nie widzę gdzieś tam takiej wolności, jak można dojść w prowadzeniu treningów i treningach personalnych. Dlaczego? No dlatego, że każdy wie, że z treningami personalnymi jest łatwiej, że w momencie, w którym się zapchał, zaczął myśleć o online'ach. Okej, dobra, to teraz agencjo, pomóż mi robić online. Okej, pomogli. Te online zaczynają wpływać. No i teraz tak, po pierwsze tracimy skupienie, po drugie znowu jesteśmy operacyjni, czyli znowu klepiemy te plany. Natomiast dlaczego tak naprawdę za pierwszym razem, dlaczego zapchaliśmy się, dlaczego będąc fit, promując życie fit, przyszli do nas ludzie stacjonarnie? Bo to jest łatwiejsze, bo to ma więcej wartości, bo to oprócz tego planu i oprócz głosówki na WhatsAppie dotykasz czyjś łopatek, gadasz z kimś, czytasz jego emocje z ruchu twarzy, budujecie relacje. Dlatego to jest złota usługa, której nigdy nikt nas nie zastąpi i to jest prostsze i ludzie czują wartość i dlatego jesteśmy zapchani personalnie, a nie online. Online są trudniejsze i teraz skoro personalne są łatwiejsze, to dlaczego by nie nacisnąć mocniej? Dlaczego by nie pójść w studio, w zespół, skoro to ma więcej wartości i łatwiej to sprzedawać? Bo trzeba budować zespół. Właśnie, bo trzeba budować studio i zespół. I marketerzy niestety nie mają takiego kompetencji. Więc żeby też utrzymać klientów, dobra, przeklikałem Ci metę, nauczyłem Cię klikać w metę, to teraz lecimy w online, bo to jest wolność. Nie, to jesteś w dalszym ciągu operacyjny. W dalszym ciągu będziesz klepać na tych wakacjach. Jest to trochę trudniejszy marketing, znowu muszą się siebie, oni muszą siebie się czegoś nauczyć, bo też te reklamy są nieco trudniejsze, potem muszą znowu Ciebie nauczyć i potem znowu pojawi się znowu coś nowego. Może przyjdą do mnie uczyć się, jak zatrudniać ludzi i będą może próbować robić to, co ja. Zobaczymy. W każdym razie skalować to, co wychodzi. Jeśli wychodzi robienie treningów, robić więcej treningu. Jak? Budując zespoły.
Dlaczego agencje nie budują jeszcze zespołów? Bo jeszcze nie wiedzą. Wszystkie te chwalenie się, że właśnie oddelegowali komuś treningi, ich trenerzy i tak dalej, to jest rykoszet. Trener sam się dowiedział metodą prób i błędów albo powiedział im jakiś ich właśnie klient podopieczny, który jest przedsiębiorcą i mówi, jak zatrudnia, albo oni gdzieś tam metodą prób i błędów, tam jeszcze nikt nie ma procesu w Polsce na zatrudnianie trenerów. Ja to robię od podstaw w swoim mentoringu, bo też mam na ten moment 15 osób i tego nie dało się zrobić na farcie. Rozjechałem, myślę, że lekko 30 osób różnych zespołów. Także doświadczenie tutaj dało wiele. Błędy dały wiele. Agencja zatrudnia siostrę i brata, półtorej osoby, czasami do trzech, ktoś tam coś musi przeklikać, coś ten, no ale tutaj za dużych kompetencji, szczególnie do osób obcych, nie mają, więc na ten moment skalują i mówią, że trenerka online to jest wolność. Wolność, bo robisz z każdego miejsca na ziemi. Tylko że wciąż robisz. Robisz, klepiesz. Natomiast jak może wyglądać tak naprawdę szczyt? Ja teraz, będąc na Kanarach z tymi 4 studiami, moja praca wyglądała na tym, że napisałem do menadżera dwie wiadomości jak tam i jedną do działu marketingu jak tam. I wrzuciłem sobie screeny od razu na relację, bo super. I nie było co robić na tych 4 lokalizacjach. Kontakty wpadały, ludzie się chcieli umawiać, trenerzy piszą do podopiecznych o opinię, jest na to proces, opinie wpadały, zainteresowane osoby kontaktem się kontaktowały, otrzymywali telefony, na telefonach menadżer brał zaliczki, ogarnął z 10 osób, menadżer zrobił wszystkie konsultacje, przyszły nowe osoby do klubów. Co ja miałem robić? No, bić brawa, bić brawa. Więc to może wyglądać fajnie. No ja jedynie co mogę zrobić na ten moment, to popatrzeć z lotu ptaka, co idzie, co nie idzie, jaka jest konwersja, jaka jest strategia, czy otwieramy piątą lokalizację, czy wchodzimy bardziej w mentoring, czy teraz udostępnić ze swojego zespołu ekspertów, którzy robią ze mną studia i udostępniać ich do mentoringu. No takimi teraz wyborami jestem, takimi decyzjami teraz się, powiedzmy, głowię rano i pracuję na deep workach. Czy teraz mój zespół udostępniać w mentoringu, żeby rozmawiał z innymi właścicielami i pomagał mi się tutaj skalować ten mentoring, czy otwierać piątą lokalizację? I na tym się zastanawiam.
Bo jeżeli wdrażasz, robisz, to tak to może wyglądać. Lecisz sobie, robisz jednego calla. Jeżeli masz powyżej 2 studiów, to uważam, że warto mieć menadżera. Są procesy, procedury. Trenerzy wszystko wiedzą, co robić. Płyną kontakty, przyjmujemy nowych, dbamy o starych. Są też na to procesy, procedury. Analizujemy, czy jest ewentualnie o to dbane. No i tyle. No i co ja mam? Jeżeli miałbym się zająć tylko studiami, no to ja siedzę i biorę 15 książek na taki wyjazd. Jako że mam obsesję i siedzę w mentoringu, jeszcze druga firma, to działam sobie teraz w drugiej firmie, nagrywam teraz dla Was, jak może wyglądać praca i życie właściciela. I uważam, że fajnie. I fajne tematy można porobić, można dojść i to jest wolność. Trenerka online, czy by mi to dała? <laughs> No nie sądzę, bo nawet na najwyższym levelu, gdzie masz ten team i to i tak gdzieś tam musisz robić te kole grupowe, bo jesteś twarzą, bo jesteś osobą, która ściąga ruch do swojej firmy i tak dalej. Więc największą dźwignię i tą wolność, miejsce, w którym jestem i mi się podoba w studiach, że teraz tylko rozkminiam, czy skalować to, czy to, czy piąta lokalizacja, czy bardziej mentoringi online, więcej osób sobie przyjąć, jest... Się pogubiłem. No, że rozkminiam, czy... Rozkminiam takimi dwoma rzeczami, że jest spoko, że może być spoko, że dużo więcej wolności na samej górze bycia w studio, a na 4 lata, od 4 lat, 4 lata temu, w październiku będzie piąty rok, piąte urodziny są tak naprawdę pierwszej lokalizacji, więc 5 lat to nie jest długo. Znam trenerów, którzy są 20 lat na sali i jeszcze gdzieś tam nie mają studia. Może nie chcą mieć, nie mi oceniać, bo to też trzeba zrobić filozofię i zobaczyć, czy jesteś osobą do tego kompetentną, czy jesteś w stanie przenieść się trochę do gabinetu i do pracy nad i podnosić troszkę ważniejsze decyzje nad biznesem, a nie tylko wy. No ale tak to wygląda. Dużo większa wolność wita nas w byciu prawdziwym szefem studia niż w rozwiniętym trenerze online. Ekstra. Czasowo, bo pracujesz nad firmą, a nie w. A dojście, uważam, na górę jako szef studio jest prostsze. Dlaczego? Bo w treningu personalnym czuć wartość i to się łatwiej po prostu sprzedaje.
Bo nie z powodu masz 20 treningów personalnych tam dziennie czy tygodniowo, a nie 20 planów online. Więc przestań myśleć, żeby iść do online. Nic ci tam w tych online'ach się... Dalej będziesz trenował. Pojedziesz tak, pojedziesz na te Kanary, no. Ale będziesz klepał. A jeżeli pójdziesz w studio, zainwestujesz, czy to w mentoring, czy to właśnie w klub, czy to w to i to tak naprawdę, będziesz miał zespół, no to piszesz, siema, jak tam, co tam, super. I doglądasz. Tylko. Tyle, ile chcesz, albo według procedur. Więc CEO Studio win. Win, win, win. A u mnie porzucenie online'ów game changer. Czy trzeba mieć, mi się wydaje też, że no trzeba mieć na pewno wsparcie i jajca, żeby takie ruchy robić. Aczkolwiek czy jajca? No jeżeli przemawia do Ciebie to, co mówię, to nie trzeba mieć jajca, tylko mózg. Tylko. I już. Tyle na dzisiaj. Bartłomiej Sikorski kończy swoje rozkminki. Zaraz będę na czwartej lokalizacji i sobie co robię? I mam dzisiaj 4 kole w innej firmie. A tam będę na tej czwartej lokalizacji, bo dzisiaj mamy tylko rozliczenia. I zaraz będzie i trener, i menadżer, i będą nowe konsultacje. Ja sobie doglądnę, zobaczę, czy jestem w stanie coś tam pomóc, czy jestem w stanie jakoś usprawnić ten proces, jak pójdzie rozmowa sprzedażowa, czy były wszystkie podpunkty zawarte i ulepszam w ten sposób ludzi. Bo chcę, bo lubię, a nie bo muszę, a nie bo jestem w kołowrotku, a nie bo jestem sfrustrowany. Tego Ci życzę i do tego, mam nadzieję, też zmierzasz. Pozdrawiam serdecznie.